Panie Boże, mam nadzieję, że kiedy patrzysz na mnie z góry, to się tylko uśmiechasz, bo dobrze wiesz, że ja się staram, choć nie zawsze mi to wychodzi. Czasem w piątek ukradkiem skubnę kawałek kiełbasy, bo pachnie tak, że nawet anioł by się zawahał. Czasem wymknie mi się słowo, którego w modlitewniku raczej nie znajdziesz, a jak w telewizji pokażą polityka, to i ciśnienie z nerwów od razu podskoczy. Gdy śpiewam barkę, to wiem, Panie, że słuchasz mnie z pobłażliwym uśmiechem. Bo może i fałszuję, ale za to śpiewam z całych sił. Wiem też, że dobrze wiesz, kto potrafi zjeść więcej kremówek niż papież i że wtedy o nieumiarkowaniu w jedzeniu zapominam szybciej, niż zdążę powiedzieć dziękuję za deser. Zdarza mi się marudzić zamiast dziękować i zapomnieć o modlitwie, bo obiad, bo pranie, bo kurze trzeba zetrzeć. Ale Ty, Panie, znasz moje serce. Wiesz, że czasem się gubię, ale zawsze wracam. Że moje zmarszczki to nie ślady starości, tylko dowody, że dużo się śmiałam i że życie, choć niełatwe, potrafi być piękne. Więc błagam Cię, nie patrz na moje drobne grzeszki z surową miną, tylko z tym Twoim boskim uśmiechem. Bo Ty wiesz, że ja Cię kocham po swojemu, z sercem, z uśmiechem i czasem z kiełbaską w piątek. Amen. Podziel się tą wesołą modlitwą z kimś bliskim. Niech i ich dzień zacznie się z uśmiechem. Szerzmy radość, dobro i uśmiech, bo coraz mniej ich w tym świecie. Z serca dziękuję.